W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który był i który przychodzi, niech będą z wami.
Duchem Twoim.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, mówił Jezus Chrystus. Dzisiaj, rozważając drogę światła, przyjrzyjmy się uczynkom miłosierdzia w świetle zmartwychwstania. I dlatego też chcemy, aby ten znak paschalnej świecy, która przypomina nam o tym, że Jezus Chrystus umarł, zmartwychwstał i żyje, by to zmartwychwstanie prowadziło nas do konkretnej miłości nie tylko do Boga, ale także i do bliźniego. Stąd też chcemy uczyć się nieustannie miłosierdzia i tak jak święty Jan Paweł tłumaczył nam, uczmy się wyobraźni miłosierdzia. Rozpoczynamy tę drogę krzyżową, tę drogę światła Via Lucis od modlitwy, którą będziemy się modlić. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Odpowiedź będzie: bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Spotkanie pierwsze. Jezus powstał z martwych. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Z Ewangelii Świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Umarłych pogrzebać. Ciału człowieka należy się szacunek nawet po śmierci. Ludzie czuli to od zarania dziejów. Twoje zmartwychwstanie, Panie Jezu, pokazało tę prawdę jeszcze wyraźniej. Nikodem i Józef zadbali o Twoje ciało po śmierci, a kobiety chciały dopełnić tej posługi i namaścić je zgodnie ze zwyczajem. Przez Twoje zmartwychwstanie, Panie, widzimy, że Twoje umęczone ciało mocą Bożą uzyskało nowe życie. Takie jest też nasze przeznaczenie. Naucz nas, Panie, szacunku dla ciała, które jest przecież świątynią Ducha Świętego. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Spotkanie drugie. Apostołowie przybywają do pustego grobu. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Piotr wszedł do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Nagich przyodziać. Zostawiłeś, Panie, wszystko, co materialne, nawet te płótna, w które owinęli Twoje ciało. Do nowego życia po zmartwychwstaniu nie są już potrzebne ani ubrania, ani grobowce. Jednak dopóki żyjemy, konieczna jest ochrona ciała przed zimnem czy upałem. Oby tylko zabezpieczenie tej potrzeby nie stało się przesadnym dbaniem o własny strój. Łatwo jest nam oddać znoszone czy niemodne rzeczy do Caritasu i kupić sobie nowe. A może by tak odwrócić sprawę i sprezentować coś ładnego uboższemu? Naucz nas, Panie, właściwej troski o godne ubranie, nie tylko dla siebie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie trzecie. Jezus objawia się Marii Magdalenie. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Maria Magdalena natomiast stała przed grobem płacząc. Rzekł jej do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Strapionych pocieszać. Różne są przyczyny strapienia, ale najbardziej chyba martwimy się z powodu i o naszych bliskich. Im bardziej kochamy, tym bardziej dotyka nas smutek, gdy coś złego się im przydarzy. Panie, Ty rozumiesz strapienia człowieka. Czy nie dlatego właśnie pocieszałeś płaczącą Magdalenę? Naucz nas, abyśmy zawsze szukali pocieszenia u Ciebie i przekazywali Twoje pocieszenie strapionym braciom, siostrom.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie czwarte. Jezus objawia się uczniom na drodze do Emaus. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Nieumiejętnych pouczać. Każdy ma jakieś ograniczenia w poznawaniu prawdy. Czasem powodem jest to, że nie stać kogoś na wykształcenie, szczególnie jest to widoczne w krajach misyjnych. Czasem powodem jest brak lub niewykorzystanie zdolności. Może nie miał kto dopilnować naszej nauki, a można się po prostu zaplątać we własnych myślach. Trzeba nam ciągle szukać pouczenia u Ciebie, Panie Jezu. A jeśli wiemy już odrobinę więcej niż inni, dobrze jest dzielić się tą wiedzą, ale bez poczucia wyższości. Naucz nas, Panie, być Twoimi uczniami, którzy z miłości pomagają sobie nawzajem, także w pouczeniu. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie piąte. Uczniowie rozpoznali Pana przy łamaniu chleba. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi.
Podróżnych w dom przyjąć. Zaprosili do stołu nieznajomego, aby go nakarmić i przenocować. Nie mieli pojęcia, że udzielają gościny samemu Bogu. Im dane było szybko przekonać się, kim jest gość. My potrzebujemy wiary, żeby zobaczyć Ciebie, Panie Jezu, w podróżnym, pielgrzymie, bezdomnym uchodźcy. Naucz nas, Panie, udzielać gościny Tobie, przychodzącemu do nas poprzez ludzi. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie szóste. Zmartwychwstały Pan objawia się wspólnocie uczniów. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
Bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Grzeszących upominać. Pamiętamy Twoje, Panie, Twoje nauczanie, Panie. Jeśli widzisz, że Twój brat grzeszy, to upomnij go w cztery oczy. Jeśli nie posłucha, to idź do niego z kimś jeszcze. A jeśli tego nie posłucha, donieś Kościołowi. Twoje spotkanie z uczniami po zmartwychwstaniu pokazuje nam, jak należy to realizować w praktyce. Nazwałeś po imieniu niedowiarstwo uczniów. Ale w tym spotkaniu było przede wszystkim pokój, była troska o uczniów, było zrozumienie dla ich słabości. Daj nam, Panie Jezu, odwagę, by upominać grzeszących i czynić to z miłością. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie siódme. Jezus przekazuje Kościołowi dar pokoju i pojednania. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
Bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
A Jezus znowu rzekł do nich: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Krzywdy cierpliwie znosić. Cała Twoja męka pokazała nam, Panie, Twoją cierpliwość w znoszeniu krzywdy. I te słowa: odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. A teraz, gdy triumfujesz jako zmartwychwstały, nie ma w Tobie żadnego odwetu, żadnego triumfalizmu, jaki nam się zdarza. Przekazujesz uczniom dar pokoju i ustanawiasz sakrament pojednania. Naucz nas, Panie Jezu, tak po mistrzowsku znosić krzywdy i przebaczać. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Stacja ósma. Zmartwychwstały Pan umacnia wiarę Tomasza. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
Bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
Jezus rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Wątpiącym dobrze radzić. Wątpliwości w wierze zdarzają się każdemu, nawet świętym. Są one jak zachęta, by na nowo zawierzyć Bogu, bo wiara to ciągle powtarzany wybór. Wątpiącym dobrze radzić to coś więcej niż wzajemnie pouczać się czy przekonywać. Tak jak Tomaszowi nie wystarczyło przekonywanie przez samych apostołów, ale zapewne pomogło mu, bo przyszedł na kolejne spotkanie. A wówczas Ty sam, Panie Jezu, zaradziłeś jego wątpliwościom. Nie patrz, Panie, na nasze grzechy, ale na wiarę swojego Kościoła. Naucz nas, jak możemy pomóc sobie nawzajem w tej wspólnocie wiary.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie dziewiąte. Spotkanie z Panem nad brzegiem jeziora Tyberiadzkiego. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy macie co na posiłek? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Głodnych nakarmić. Napracowali się uczniowie przez całą noc i to daremnie. Choć ich największym problemem było to, jak się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości po zmartwychwstaniu Pana. A jednak Ty, Panie, najpierw zapewniłeś im obfity połów i śniadanie na brzegu. Tak jak wcześniej nakarmiłeś tłumy, które przyszły Cię słuchać na pustkowiu. Tak jak działają misjonarze, najpierw zapewniają chleb tym, którzy chcą głosić dobrą nowinę. Naucz nas, Panie, dzielić się z potrzebującymi chlebem i wiarą. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie dziesiąte. Pan Jezus przebacza Piotrowi i zawierza mu swoją owczarnię. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Urazy chętnie darować. Piotr zawiódł w godzinie próby, ale właściwie to Piotr zawiódł samego siebie, bo myślał, że jest gotów towarzyszyć Ci nawet na śmierć. Ty, Panie, znasz naszą naturę skażoną grzechem. Wiesz, że łatwo nam chcieć dobra, ale trudno jest dobro wykonać. I nie wracasz do przeszłości. Nie robisz Piotrowi wyrzutów. Ważne jest to, jak teraz Piotr odpowie na pytanie, czy kochasz mnie?
Pomóż nam, Panie, być tak wyrozumiałym dla naszych winowajców i chętnie im darować. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie 11. Wielkie rozesłanie uczniów przez Jezusa. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Chorych nawiedzać. Idźcie na cały świat i głoście. Takie było Twoje, Panie Jezu, polecenie dla uczniów. Idźcie, a nie czekajcie, aż przyjdą do was. Idźcie, tym bardziej, że nie każdy może przyjść do was, nawet gdyby chciał. W szczególności chorzy. Chorzy na duchu czy chorzy na ciele. Naucz nas, Panie, nieść Twoją nadzieję potrzebującym. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie 12. Jezus wstępuje do nieba. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi. Więźniów pocieszać. Wstępując do nieba, Panie, zabrałeś tam też swoje człowieczeństwo, które jest już w pełni wolne, nawet od takich ograniczeń jak prawa fizyki czy biologii. I takie jest też nasze przeznaczenie. Tu na ziemi podlegamy ograniczeniom. Niektóre z tych ograniczeń, takie jak więzienie, są konsekwencją naszych poważnych, złych wyborów. Ale Ty, Panie, nikomu nie odmawiasz możliwości nawrócenia.
Czas odbywania wyroku może być szczególną sposobnością do refleksji nad życiem. Naucz nas, Panie, oczekiwać Twojego powtórnego przyjścia, nie tylko z troską o własne zbawienie, ale także o zbawienie tych, którzy pobłądzili. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Spotkanie 13. Uczniowie z Maryją oczekują w wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie. Przybywszy tam, weszli do sali na górze. Apostołowie trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego. Modlić się za żywych i umarłych. Trwali na modlitwie, a w odpowiedzi na tę modlitwę zstąpił Duch Święty. Wraz z apostołami modliła się też Matka Boża. Ona już była pełna łaski, więc modliła się za uczniów. Modlitwa w wieczerniku musiała obejmować nie tylko obecnych tam, ale i przyszły Kościół. Przecież Duch Święty przyszedł nie tylko do obecnych w wieczerniku, ale udziela się każdemu, kto przystępuje do wspólnoty wierzących przez wszystkie pokolenia. Panie, Ty chcesz nam udzielać swoich darów i możesz to robić bez naszego proszenia. Modlitwa potrzebna jest nam, by nas usposobić, uzdolnić do przyjęcia Twojego daru, także daru Ducha Świętego. Modląc się za siebie nawzajem, doświadczamy wsparcia całej wspólnoty Kościoła. Modląc się za zmarłych, pomagamy tym, którzy już sobie pomóc nie mogą. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Spotkanie 14. Jezus posyła Kościołowi Ducha Świętego. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Bo przez śmierć i zmartwychwstanie odkupiłeś nas, Panie.
Kupiłeś nas, Panie. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym. Spragnionych napoić. Jeszcze przed męką podczas święta namiotów wołałeś, Panie, w świątyni: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedziałeś to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Ciebie. I tak się stało w dniu Pięćdziesiątnicy i tak się nadal dzieje w Kościele. Porównałeś, Panie, dar Ducha Świętego do wody, bez której nie ma życia. Trudno nam sobie wyobrazić, ale nadal są takie miejsca na ziemi, gdzie nie ma dostępu do czystej wody, do bieżącej wody. Naucz nas, Panie, jak zaradzić potrzebie spragnionych. Nie tylko tej wody doczesnej, ale tej wody żywej, która płynie z wnętrza Ducha Świętego. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Módlmy się, abyśmy zawsze słyszeli te słowa Jezusa Chrystusa w odniesieniu do naszego życia, tego życia codziennego, tego życia, w które się wpatrujemy przez zmartwychwstanie i zesłanie Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Jezu, ufam Tobie. Jezu.
Ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.